Proszę Państwa, zadaniem Wojska Polskiego jest stanie na straży bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. To zadanie jest realizowane poprzez szkolenia, poprzez przygotowania związane właśnie z gotowością bojową. Ale szczególnie teraz, kiedy mamy do czynienia z epidemią, Wojsko Polskie jest zaangażowane w pomoc świadczoną cywilnej służbie zdrowia, jest zaangażowane w działania, które służą pomocy pacjentom. Tak jest w przypadku Wojskowej Służby Zdrowia, ale tak jest też w przypadku żołnierzy, zarówno wojsk operacyjnych, jak i Wojsk Obrony Terytorialnej. Dziś chcieliśmy Państwu przedstawić informację na temat przygotowań do uruchomienia drugiego szpitala tymczasowego w Warszawie. Ten szpital powstaje, bo już powstaje na terenie wojskowej bazy na Okęciu. Ten szpital będzie prowadzony przez Wojskowy Instytut Medyczny, a więc przez elitę, jeżeli chodzi o Wojskową Służbę Zdrowia, a mogę powiedzieć, że również jeżeli chodzi o cywilną służbę zdrowia, dlatego że zespół Wojskowego Instytutu Medycznego, na którego czele stoi pan dyrektor, pan generał profesor Grzegorz Gierelak, należy do najlepszych. To są doświadczenia, które zespół zdobył na przykład świadcząc pomoc we Włoszech wiosną tego roku, kiedy mieliśmy do czynienia z pierwszą falą epidemii. To są też doświadczenia związane z umiejętnościami, z codzienną pracą, bo chcę podkreślić, że już dziś Wojskowy Instytut Medyczny zajmuje się opieką nad osobami chorymi na koronawirusa. Chcę też podkreślić, że jest to zespół ludzi doświadczonych, bardzo profesjonalnych. Przed końcem tego miesiąca gotowy będzie szpital tymczasowy na lotnisku Okęcie. Teraz trwają sprawy techniczne, a chciałbym, żebyśmy dziś zainaugurowali niejako nabór personelu do tego szpitala tymczasowego, bo powiedziałem, że szpitalem patronackim będzie Wojskowy Instytut Medyczny, natomiast oczywiście ten personel musi być znacznie szerszy niż tylko obecni pracownicy Wojskowego Instytutu Medycznego, a więc niejako pod kierownictwem W I M u Zapraszamy do tego, żeby zgłaszali się lekarze, pielęgniarki, ratownicy medyczni. Zresztą w ogóle jest szesnaście specjalności niezbędnych do tego, żeby szpital tymczasowy na Okęciu mógł funkcjonować. Dziś rusza portal pod adresem w w w kropka szpital tymczasowy kropka wim kropka mil kropka p l. Oczekujemy na zgłoszenia wszystkich tych, którzy chcieliby pracować w zespole. W zespole szpitala tymczasowego na lotnisku Okęcie. Chcę podkreślić, że oprócz Wojskowego Instytutu Medycznego również pozostałe szpitale wojskowe są włączone w system sprawowania opieki nad osobami chorymi, chorymi na koronawirusa. A jeśli chodzi o sam W I M, to oprócz szpitala przy Szaserów, czyli tego głównego kompleksu Wojskowego Instytutu Medycznego, mamy teraz szpital tymczasowy, ale także w głównym kompleksie rozbudowujemy te pomieszczenia, w których znajdą się również łóżka, dodatkowe łóżka dla chorych na koronawirusa. Wprowadziłem taką zasadę, że każdy ze szpitali wojskowych musi wygospodarować, już wygospodarował przynajmniej jedną trzecią łóżek na potrzeby osób zakażonych koronawirusem. To jest zasada w całej Polsce. Chcę podkreślić, że mamy też kilka szpitali wojskowych, które są wyłącznie przeznaczone dla chorych na koronawirusa. To szpital w Gdańsku, to szpital w Szczecinie, to szpital w Żaganiu. Mamy także szpitale tymczasowe, które już funkcjonują we Wrocławiu w ramach szpitala wojskowego. W tym tygodniu rozpocznie swoją działalność szpital w Krynicy Górskiej, którego szpitalem patronackim będzie Wojskowy Szpital w Krakowie. Przygotowywany jest też szpital w Ciechocinku, tymczasowy, którego szpitalem patronackim jest Wojskowy Szpital w Bydgoszczy. Chcę też podkreślić, że pod kierunkiem, pod patronatem lekarzy i pracowników medycznych z Wojskowego Instytutu Medycznego, ze szpitala przy Szaserów, bo pod tą nazwą jest powszechnie znany Wojskowy Instytut Medyczny, będą również pracować studenci medycyny, którzy są podchorążymi. Mamy pięciuset trzydziestu sześciu studentów. Studenci piątego i szóstego roku będą pomagać lekarzom. Studenci niższych lat będą świadczyli pomoc medyczną również. Chcę podkreślić, że liczba miejsc na Wydziale Lekarskim wzrosła trzykrotnie. A więc na szóstym roku mamy pięćdziesięciu studentów podchorążych, a na pierwszym stu pięćdziesięciu. To też jest dowód tego, że zależy nam, mnie zależy jako ministrowi obrony narodowej na tym, żeby Wojskowa Służba Zdrowia była coraz silniejsza. Proszę Państwa, wojskowy szpital to jest rozwiązanie, które gwarantuje pomoc świadczoną osobom chorym na koronawirusa. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy przyczyniają się do tego, że szpital tak szybko powstaje. Chcę podziękować za dobrą współpracę z Ministerstwem Infrastruktury, szczególnie z polskimi portami lotniczymi, z portem lotniczym Okęcie. Ta współpraca przebiega w sposób bardzo dobry. No a rezultatem tej współpracy będzie zwiększenie liczby łóżek dla osób, które są chore. To będzie dwieście pięćdziesiąt łóżek, w tym trzydzieści łóżek do opieki, intensywnej opieki medycznej. Dziękuję.